Cześć wszystkim, z tej strony Autokomis Osowa. Dzisiaj wjechało do nas do oferty Seat Alhambra, bardzo fajna wersja, rodzinne auto, siedmioosobowe, dwa litry T D I, sto osiemdziesiąt cztery konie, auto z przebiegiem dwieście dwadzieścia tysięcy, pełen serwis do samego końca, pełna historia serwisowa, rozrząd na dwieście cztery tysiące wymienione, a krótko przed sprzedażą tuleje wahacze z przodu, z tyłu, na wszystko są faktury, pełna dokumentacja od urodzenia. Auto w wersji F R Line, e, czyli tak naprawdę taka bardzo bogata wersja. Słuchajcie, bardzo ładne auto, e, bezwypadkowe, same parkuje. Mamy elektryczne drzwi, e, skórzano-zamszowa tapicerka przeszyta, e, czerwoną nicią, siedmiomiejscowy, e, klimatronik jest trzystrefowy, z tyłu też tutaj mamy podgrzewane foteliki. E, wchodzimy tu do środeczka, elektryczny fotel, podgrzewane fotele, Webasto, asystent parkowania, auto same parkuje, kluczyki keylessy, auto hold. Jest to wersja F R Line, przebiegu mamy tyle dokładnie. Przyjechaliśmy tym na kołach, łopatki zmiany biegów. Tu mamy wszystkie fakturki od A do Z, bardzo ich jest dużo, można sobie potłumaczyć, ja tłumaczyłem, patrzyłem, kiedy rozrząd wymienione, kiedy co. Ostatnio mówię też tuleje były wymienione, wahacze przednich, tylnych, więc auto nie puknie, nie stuknie, jeździ jak nowe. Tych faktur tutaj jest, nie wiem, z trzydzieści, czterdzieści, nie wiem ile, ale jest dużo. Pełna historia jest tutaj od A do Z, jak to w szwedzkich samochodzikach. Sprowadzamy auta naprawdę wszystkie perfekcyjne, serwisowane. Książka też jest tam, ale ta książka to faktury ważniejsze. Słuchajcie, auto naprawdę bardzo ładne, czyste. Jeszcze będzie zrobiona korekta lakieru trzywarstwowa, wypolerowany, bo jest troszeczkę taki szorstki, gdzieś tam ten asfalt taki na samochodzie jest. Mamy biksenony, ledziki, parktroniki przód, tył. Auto naprawdę jest świetne, także ładne koło. Wersja F R Line, ona ma tutaj takie, nie widać tego na zdjęciach, to są paski. To jest oryginalnie w F R Line. Mają takie, takie paseczki, żaluzje w tylnych okła-, oknach, ciemna szyba, elektryczna klapa. No auto naprawdę, e, idealne dla rodziny. Zapraszamy. E, fajny, mocny motor, sto osiemdziesiąt cztery konie z automatem. Spalanie średnie tam było pięć cztery chyba, czy pięć sześć, jak to wziąłem. Także zapraszam na oględziny, jazdę próbną, możliwość pozostawienia swojego auta w rozliczeniu. Auto sprzedaję z roczną pisemną gwarancją techniczną w cenie samochodu. Także zapraszamy. Autokomis Osowa, Sopocka dziewiętnaście A. Cześć, pozdrawiam.